My wife had a really bad bike wreck about a month ago and was unconscious for about 10 or 15 minutes. And pretty typical father-son relationship. And he was strict and hard and all those things, a whole lot of things that I didn't enjoy <laughs> going through as a kid.
Kiedy mówimy o legendach amerykańskiej muzyki country, pojawiają się nazwiska takie jak George Jones, George Strait, Dolly Parton, a ostatnio Taylor Swift. Jednak nie sposób wymienić jednego nazwiska, Vince'a Gilla, znany z pełnego duszy głosu, niezwykłych umiejętności gry na gitarze i głęboko emocjonalnych tekstów. Vince jest niewątpliwie jednym z najbardziej utalentowanych i wszechstronnych artystów tego gatunku. Ma na swoim koncie wiele nagród, w tym liczne nagrody Grammy i CMA, co ugruntowało jego pozycję w historii muzyki country. Tym, co naprawdę wyróżnia Vince'a, jest jego umiejętność łączenia tradycyjnego country z wpływami popu i bluegrassu, co pomogło mu stworzyć brzmienia, które trafiają do szerokiego grona odbiorców. Ale wpływ Vince'a wykracza poza jego muzykę. Jest również uznawany za jedną z najbardziej szanowanych i twardo stąpających po ziemi postaci w Nashville, często podziwianą za hojność i pokorę. Być może pamiętasz go z ponadczasowych hitów, takich jak Go Rest High on That Mountain i I Will Always Love You, a także z czasów, gdy był członkiem supergrupy The Time Jumpers. Jego dziedzictwo wykracza poza muzykę, inspirując pokolenia muzyków do łączenia innowacyjności z autentycznością. Podobnie jak wielu artystów country, Vince zmagał się zarówno z sukcesami, jak i wyzwaniami w swojej karierze i życiu osobistym, zwłaszcza jeśli chodzi o zdrowie. W ciągu ostatnich kilku lat Vince zmagał się z kilkoma problemami zdrowotnymi, które zaniepokoiły i złamały serca jego fanów, wzbudzając obawy o dobro legendarnego artysty i jego rodziny. W tym filmie przyjrzymy się bliżej życiu Vince'a Gilla i przeanalizujemy wszystkie problemy związane z jego zdrowiem oraz to, jak radził sobie z nim przez lata. Jedno z największych wyzwań w karierze Vince'a Gilla nadeszło w szczytowym momencie jego kariery, zwłaszcza w 1995 roku. Jeśli jesteś prawdziwym fanem Vince'a Gilla, jego przebój Go Rest High on That Mountain musiał być hymnem przez pewien czas. Stał się uniwersalnym hymnem dla każdego, kto zmagał się ze stratą. Jednak niewiele osób rozumiało, co tak naprawdę działo się w życiu Vince'a w tym czasie. Dla Vince'a ta piosenka miała głęboko osobisty wydźwięk, związany z żałobą, przyjaźnią i więzami rodzinnymi. Historia Go Rest High on That Mountain rozpoczęła się od straty bliskiego przyjaciela i kolegi muzyka Vince'a, Keitha Whitleya, który zmarł w 1989 roku z powodu zatrucia alkoholowego. Keith Whitley był utalentowanym piosenkarzem country znanym z głębokiego głosu i emocjonalnych piosenek. Urodził się w 1955 roku w Kentucky i zyskał popularność w latach 80.
Dzięki takim hitom jak Don't Close Your Eyes i I'm No Stranger to the Rain. Jego muzyka była uwielbiana przez wielu, ponieważ brzmiała prawdziwie i szczerze. Zmagając się z żałobą, Vince próbował napisać piosenkę, ale emocje okazały się zbyt bolesne, by je ubrać w słowa. Dopiero w 1993 roku, po śmierci brata Boba, Vince powrócił do utworu. Brat Vince'a, Bob Gill, również odegrał ważną rolę w jego życiu. Bob również był muzykiem i łączyła ich silna więź. Niestety, Bob zmarł po walce z rakiem. Tym razem Vince dał upust swojemu żalowi i miłości do tych dwóch mężczyzn. A piosenka stała się hołdem dla Keitha i Boba, oddając hołd ich życiu i śladowi, jaki pozostawili w sercu Vince'a. Kiedy piosenka została wydana w 1995 roku, poruszyła serca wielu ludzi na całym świecie. Jej szczery tekst i emocjonalna głębia poruszyły serca osób doświadczających bólu straty. Nawet teraz wykonania Vince'a są niezwykle poruszające, a jego głos często drży, gdy łączy się ze wspomnieniami bliskich. W tym utworze Vince nie tylko dzieli się swoim żalem, ale także zachęca innych do przeżywania go i szukania ukojenia w muzyce. Historia stojąca za utworem Go Rest High on That Mountain jest niezwykle osobista i głęboko związana z życiem Vince'a Gilla oraz stratami, których doświadczył. Jego muzyka odzwierciedla jego doświadczenia, w tym ból związany z rozstaniem rodziców w okresie dorastania, który odcisnął na nim trwałe piętno. Aby w pełni zrozumieć jego muzykę i istotę Vince'a Gilla, musimy cofnąć się do samych początków. Początki jego historia życia rozpoczęła się 12 kwietnia 1957 roku w Norman w Oklahomie, gdzie urodził się w domu, w którym kochano muzykę. Jako najmłodsze z trójki dzieci Jen i Stana Gillów, Vince dorastał otoczony melodiami i talentem, które utorowały mu drogę do kariery w muzyce country. Jego tata, Stan, był sędzią i uwielbiał grać na gitarze i banjo, czego nauczył swoje dzieci. Jego mama, Jereen, również pięknie śpiewała i grała na harmonijce, więc rodzina była niczym mały zespół. Muzyka była ważnym elementem w domu Gillów. Zbierali się wokół radia i słuchali Grand Ole Opry oraz nowej fali rock'n'rolla, która podbijała wówczas kraj. Dzięki temu bogatemu muzycznemu doświadczeniu naturalny talent Vince'a szybko się ujawnił. W wieku zaledwie 5 lat zaczął grać na gitarze swojej babci i dopracował do perfekcji klasyczny utwór Old Shep. Niedługo potem on i jego brat tak bardzo rozwinęli swoje umiejętności, że zostali zaproszeni do wykonania własnej wersji utworu Long Tall Texan zespołu Beach Boys w lokalnej audycji radiowej. Widząc, jak talent Vince'a nabiera kształtów, jego tata, Stan, wkroczył do akcji, by pomóc mu się rozwijać, zapisując go na lekcję gry na gitarze u lokalnego gitarzysty J. Juliana Atkinsa. Vince w pełni się zaangażował i w mgnieniu oka jego miłość do gitary eksplodowała.
Często zabierał gitarę do szkoły, żeby ją pokazać i opowiedzieć, gdzie zabawiał uczniów, grając House of the Rising Sun. Ale Vince nie ograniczał się tylko do gitary. Zanurzał się również w innych instrumentach, takich jak skrzypce, banjo, mandolina i gitara basowa, budując wszechstronność, która później zdefiniowała jego muzykę i pozwoliła mu przełamać schemat tradycyjnej muzyki country. Vince zainteresował się muzyką bluegrass po tym, jak zaprzyjaźnił się z synem przyjaciela swojego ojca, który również kochał ten gatunek i grał na mandolinie. Jego zainteresowanie tym gatunkiem wzrosło tak bardzo, że po ukończeniu szkoły średniej Vince postanowił zostać wykonawcą bluegrassu. Po ukończeniu szkoły średniej nie wahał się i bez wahania zaczął realizować to marzenie. Założył własny zespół bluegrassowy o nazwie Mountain Smoke, który otworzył koncert przed Hard Rock Legends Kiss. Jednak rezultaty nie były takie, jakich się spodziewał. Powiedzmy, że nie poszło mu gładko. Publiczność nie czuła bluegrassowego klimatu i zaczęła buczeć i rzucać przedmiotami w scenę. Młody Vince, który nigdy nie ustępował, odpowiedział pokazaniem środkowego palca przed zejściem ze sceny. Po rozwiązaniu Mountain Smoke Vince przeniósł się do Kentucky. Tam postanowił zgłębić bluegrass, dołączając do topowych zespołów, takich jak Bluegrass Alliance i Boone Creek, gdzie miał okazję grać u boku legendarnego Rickiego Skaggsa. Te lata były dla Vince'a przełomowe, ponieważ dały mu szansę na doskonalenie warsztatu i prawdziwe zanurzenie się w duchu bluegrassu. Początki zmagań. W 1976 roku Vince był gotowy na nową przygodę i spakował walizki, udając się do Los Angeles. Na krótko dołączył do zespołu akompaniującego skrzypkowi Byronowi Berlinowi. Ta okazja pozwoliła mu poznać scenę muzyczną zachodniego wybrzeża i poszerzyć swoje horyzonty. W 1978 roku Gill dołączyła do zespołu Pure Prayer League jako gitarzystka i wokalistka. Wystąpił na ich albumie Can't Hold Back z 1979 roku i napisał na nim kilka piosenek. W czasie, gdy Gill był głównym wokalistą, zespół miał przebój Let Me Love You Tonight w pierwszej dziesiątce listy Billboard Hot 100. Kariera Vince'a Gilla rozwinęła się na początku lat 80. Szczególnie w okresie jego współpracy z Pure Prairie League i Rodneyem Crowellem. Napisał kolejny utwór I'm Almost Ready i skomponował pięć innych utworów na albumie Firin' Up zespołu Pure Prayer League. Joe Viglione z AllMusic pochwalił wkład Gilla, zauważając, że brzmienie albumu łączy w sobie wpływy country popu i muzyki adult contemporary, co stanowiło odejście od jego późniejszych dokonań. Pomimo sukcesu Pure Prayer League, Gill była gotowa na zmianę. Jego ówczesna żona Janice spodziewała się pierwszego dziecka, a Vince, który nigdy nie poświęcał rodziny dla trasy koncertowej, opuścił zespół w 1982 roku, aby skupić się na karierze solowej. Wyjechał do Nashville. Na początku swojej solowej kariery Gill zmagał się z odnalezieniem swojego miejsca na scenie muzycznej Nashville.
To był czas frustracji, kiedy jego piosenki nie zdobywały należnego im uznania. Ale mimo wszystko znalazł wsparcie w przyjaźniach, zwłaszcza z producentem Barrym Beckettem. Przełom nastąpił, gdy Barry postanowił nagrać piosenki Vince'a ku rozczarowaniu wytwórni RCA. Album Never Knew Lonely stał się hitem, zapoczątkowując karierę solową Vince'a. Jednak to nie nagrody ani słynne kolaboracje ukształtowały Vince'a jako autora piosenek. To lata pisania piosenek, częste porażki i nauka rzemiosła na własnych przykładach. Przyznaje, że zajęło mu to trochę czasu, przyznając, że choć ludzie reagowali na jego grę i śpiew, jego umiejętności pisania piosenek potrzebowały czasu, aby zdobyć uznanie, na jakie w pełni zasługiwały. Nauczył się koncentrować na szczegółach, starannie dobierając każde słowo, i skorzystał z rady Guya Clarka, który nauczył go, że każde słowo musi mieć znaczenie. Przełomem dla Vince'a był utwór When I Call Your Name, który pomógł mu zdobyć szersze uznanie. Jednak nawet po tym sukcesie Gill nie czuł się odmieniony. To uznanie ze strony rówieśników i przyjęcie do grona utytułowanych muzyków wywarły największy wpływ na jego życie. Definicja sukcesu Vince'a była głęboko zakorzeniona w kalibrze muzyków, z którymi współpracował, od legend bluegrassu po weteranów sesyjnych. Dla niego nie liczyła się sława ani liczba sprzedanych płyt. Liczyli się ludzie, z którymi miał szczęście grać. Czas spędzony z Time Jumpers to kolejny przykład jego zaangażowania w rozwój. Dołączenie do zespołu postrzegał jako sposób na dalszy rozwój jako muzyk. Na grę z ludźmi, którzy mogliby stawiać mu wyzwania i ostatecznie uczynić go lepszym. Nigdy nie bądź najlepszym muzykiem w zespole, radzono mu na początku i ta rada towarzyszy mu przez całą karierę. Nawet u szczytu własnej kariery Vince wciąż się uczył. Wciąż się rozwijał i wciąż był zmuszany do wychodzenia poza swoją strefę komfortu. Jednym z jego niezapomnianych momentów było poproszenie go o wykonanie utworu Surf's Up na koncercie poświęconym pamięci Briana Wilsona. Utwór ten stanowił ogromne wyzwanie dla jego skali głosu i zdolności muzycznych. Ale dzięki ciężkiej pracy i wytrwałości Vince nie tylko osiągnął sukces, ale po drodze zaimponował swoim idolom. Tego wieczoru zszedłem ze sceny, a Brian Wilson uścisnął mi dłoń, wspomina Vince. Głęboko zawstydzony tym doświadczeniem. Widać wyraźnie, że takie chwile, w których przekraczał własne granice, były dla niego równie ważne, jak każdy hit na szczycie list przebojów. Pomimo wzlotów i upadków, Vince Gill pozostał wierny samej muzyce. Pomimo sukcesu, nigdy nie pozwala, by rezultaty definiowały jego wartość jako artysty. Zawsze skupia się na piosence i wykonaniu, a także na tworzeniu muzyki, która łączy ludzi.
Nieważne, czy gra w sesji, występuje na scenie, czy pisze w studiu. Vince zawsze uczył się podchodzić do swojej pracy z konsekwentnym zaangażowaniem, by być najlepszym muzykiem, jakim może być, nie pozwalając, by presja sukcesu przyćmiła jego miłość do muzyki. W wywiadzie Vince opowiedział o swoim czasie spędzonym w muzyce country i wyjątkowych momentach w swojej karierze. Dodał, że choć wiele osób zna go jako piosenkarza country, zawsze doceniał pracę za kulisami, która sprawia, że muzyka staje się coraz bardziej popularna. Jednym z jego najwspanialszych momentów był występ na festiwalu z kilkoma ze swoich muzycznych idoli, takimi jak Joe Walsh i James Taylor. Vince doskonale pamiętał, że publiczność początkowo nie znała go zbyt dobrze, ale kiedy zagrał solo, ludzie zatrzymywali się i wracali na swoje miejsca. Pod wrażeniem jego występu opowiadał również o współpracy z legendarnym muzykiem Johnem Hueyem, znanym z gry na gitarze hawajskiej. Vince zadzwonił do Johna, gdy ten zaczynał karierę, i zaproponował mu dołączenie do zespołu. John, który grał z legendą country Conwayem Twittem, uwielbiał pracować z Vincem ze względu na swobodę i szacunek, jakie mu ofiarowywano. Vince opisał Johna jako osobę, którą w zespole traktowano po królewsku, a ich wspólny czas był niezapomniany. Vince podzielił się również swoimi refleksjami na temat dołączenia do The Eagles po śmierci Glenna Freya, która była ważnym momentem w jego karierze. Był zaszczycony, gdy zaprosili go do współpracy, zwłaszcza że on i zespół zaprzyjaźnili się na przestrzeni lat. Vince wspominał współpracę z Glennem Freyem i innymi członkami The Eagles w przeszłości i to, jak wiele dla niego znaczyło, gdy poprosili go o dołączenie do ich dziedzictwa po tak tragicznej stracie. Przez cały ten czas Vince pokazuje, jak bardzo ceni ludzi, z którymi pracuje i jak ważne są dla niego i dla muzyki relacje i szacunek. Przez całą swoją karierę Vince Gill walczył z tym, że jego korzenie country ograniczały go do określonego stylu muzycznego, a jego praca z Pure Prairie League i The Eagles właśnie to udowodniła. Udowodniła nam, że potrafi odnaleźć się w praktycznie każdym stylu muzycznym. To nieustraszone podejście do współpracy tylko umocniło jego reputację jako jednego z najbardziej wszechstronnych artystów. Sarah Rodman z Entertainment Weekly najlepiej to ujmuje, nazywając Gilla rodowitym mieszkańcem Oklahomy, z tenorem pocałowanym przez anioły i gitarową wirtuozerią człowieka, który zawarł pakt z diabłem. Zauważyła również, że jego wyjątkowa rola stanowiła łącznik między legendami country a wschodzącymi gwiazdami tego gatunku. To nie wszystko. Jeffrey B. Rams z The Country Standard Time dodał, chwaląc Vince'a za świetnego wokalistę z mocnym tenorem i gitarzystę, którego umiejętności są wręcz olśniewające. Rams pochwalił również występy Vince'a na żywo, podczas których często grał nawet do 3 godzin, co jest prawdziwym dowodem jego poświęcenia i miłości do sceny.
Długie występy Vince'a Gilla są często porównywane do występów innych legendarnych artystów, znanych z oddania scenie. Podobnie jak Bruce Springsteen, słynący z energetycznych koncertów trwających ponad 3 godziny, czy Willie Nelson, który od dekad buduje więź z fanami poprzez muzykę. Występy Gilla świadczą o jego pasji i szacunku do publiczności. Jego długie występy odzwierciedlają zamiłowanie do opowiadania historii i silną więź z fanami, łącząc tradycję klasycznych legend country z entuzjazmem współczesnych wykonawców. Choć wielu artystów trzyma się krótszych setów, podejście Gilla wyróżnia się jako przypomnienie czasów, gdy koncerty polegały na tworzeniu niezapomnianych wrażeń. Muzyczne inspiracje Vince'a Gilla są równie różnorodne, jak jego talent. Kiedyś nazwał Merla Haggarda najwspanialszym piosenkarzem i poetą, dając jasno do zrozumienia, jak bardzo legenda tego kraju ukształtowała jego sztukę. Ale Vince nie poprzestał na tym. Inspirację czerpał również od Patsy Cline, Kitty Wells, Bruce'a Springsteena i Johna Fogerty'ego. Twórczość Vince'a Gilla odzwierciedla tę samą emocjonalną głębię i zdolność opowiadania historii, co muzyka Merla Haggarda. Podobnie jak Haggard, Vince ma wyjątkowy sposób uchwycenia w swoich utworach surowych uczuć, takich jak ból serca, miłość czy nadzieja. Jego łagodny głos tenorowy i przemyślane teksty świadczą o ponadczasowej jakości, która sprawiła, że legendy takie jak Patsy Cline i Kitty Wells są tak niezapomniane. Vince podziela ich talent do wnoszenia szczerych emocji do każdego tekstu, budując głęboką więź ze słuchaczami. Jednocześnie energia i kreatywność Vince'a dorównują Bruce'owi Springsteenowi i Johnowi Fogerty'emu. Tak jak piosenki Springsteena często opowiadają sugestywne historie o życiu codziennym. Tak Vince sprawia, że jego utwory są autentyczne i bliskie słuchaczom. Jego utwory wnoszą do muzyki nutę emocji i wszechstronności. Podobnie jak dynamiczny styl Fogerty'ego, to połączenie emocjonalnej głębi i energii sprawia, że twórczość Vince'a wyróżnia się, a jednocześnie oddaje hołd wpływom, które pojawiły się przed nim i ukształtowały go. A jeśli chodzi o pisanie piosenek, Vince ceni prostotę tekstów Hanka Williamsa. Według autora Joe Scato, albumy Vince'a często zawierają więcej utworów napisanych przez niego samego niż utwory wielu jego rówieśników, co świadczy o jego talencie do opowiadania historii i kreatywności. Jest to jeszcze bardziej widoczne w jego hitach takich jak Go Rest High on That Mountain, gdzie jego szczere teksty i emocjonalny przekaz głęboko rezonują z słuchaczami. Utwory takie jak I Still Believe in You i Whenever You Come Around również pokazują jego umiejętność tworzenia prostych, a zarazem mocnych tekstów, niczym Hank Williams. T. Hitty wraz z innymi, takimi jak Oh Look at Us i Liza Jane, podkreślają talent Vince'a do pisania własnych piosenek, które łączą ludzi na poziomie osobistym, co dowodzi jego wszechstronności i talentu jako autora tekstów.
Co więcej, talent i hojność Vince'a nie pozostały niezauważone przez innych muzyków. Basista Jason Sears, który koncertował z Vince'em pod koniec lat 90., mówił o nieocenionym mentorstwie Vince'a. Tymczasem artysta country i bluegrass Charlie Worsham uważa utwór Vince'a Liza Jane za jeden z pierwszych, których nauczył się grać. W 2018 roku Vince posunął się o krok dalej, obdarowując Worshama gitarą wykonaną na zamówienie. To tylko jeden z wielu przykładów, że jest nie tylko ikoną muzyki, ale także drogowskazem dla kolejnego pokolenia. Sugeruje się, że hojność Vince'a jako mentora i współpracownika mogła być inspirowana przez muzyków, którzy go inspirowali. Legendy takie jak Merle Haggard i Patsy Cline znane były nie tylko z niesamowitego talentu, ale także z autentyczności i pokory, co musiało być wzorem dla Vince'a. Jego podziw dla tych ikon, w połączeniu ze społecznym duchem muzyki country i bluegrass, ukształtował jego pragnienie odwdzięczenia się, osobiste zmagania. Ale historia Vince'a Gilla to nie tylko muzyka. Jego piosenki opowiadają o odporności i głębokich emocjach. Ma kilka utworów, które poruszają podobne tematy. Straty, miłości i uzdrowienia. A doskonałym przykładem jest Worlds Apart z albumu High Lonesome Sound z 1996 roku. W tym utworze Vince rozmyśla o dystansie emocjonalnym między dwojgiem ludzi, zmagając się z uczuciem rozłąki i tęsknoty. Utwór mówi o bólu po stracie bliskiej osoby, fizycznej lub emocjonalnej, oraz o wyzwaniu, jakim jest pogodzenie się z tymi uczuciami. Podobnie jak Go Rest High on That Mountain, Worlds Apart dowodzi zdolności Vince'a do wyrażania głębokiego bólu emocjonalnego, a jednocześnie uchwycenia nadziei na ostateczne uzdrowienie. Kolejny utwór, When I Call Your Name, zagłębia się w rozpacz po utraconym związku, pokazując jego umiejętność łączenia osobistego żalu z uniwersalnymi emocjami. Muzyczny dorobek Vince'a Gilla wykracza jeszcze dalej, ponieważ ma on o wiele więcej do odkrycia w głębi ludzkich emocji. Jego album z 1995 roku When Love Finds You jest doskonałym przykładem, z utworami takimi jak Maybe I'm Crazy i I Still Believe in You, gdzie jego surowa, szczera narracja odgrywa główną rolę. Te piosenki otwierają okno na świat Vince'a, gdzie miłość jest chaotyczna, przyszłość niepewna, a serce zmaga się ze stratą. Fani znaleźli w tych utworach ukojenie, czując się zrozumiani w swoich własnych doświadczeniach miłości i złamanego serca. Jeden z wyróżniających się utworów z albumu What's He Doing in My World opowiada historię smutku i samotności kobiety po odejściu męża.
Teksty Vince'a są przemyślane i pełne empatii. Z subtelną dbałością oddają emocje bohatera. Nawet w jego bardziej optymistycznych utworach, takich jak One More Last Chance, wyczuwalny jest smutek, przypominający, że szczęście bywa ulotne. Muzyka Vince'a wyróżnia się umiejętnością równoważenia radości i smutku, tworząc bogate, wielowarstwowe brzmienie, które głęboko rezonuje ze słuchaczami. Życie nie jest proste, a piosenki Vince'a pięknie odzwierciedlają pełen zakres ludzkich doświadczeń. Muzyka Vince'a Gilla ma wyjątkową jakość, która sprawia, że jest zarówno głęboko osobista, jak i uniwersalna. Jego teksty mają niezwykłą zdolność do nawiązywania kontaktu ze słuchaczami, odwołując się do ich najgłębszych emocji i doświadczeń życiowych, szczególnie tych, którzy doświadczyli straty lub złamanego serca. Piosenki Vince'a trafiają prosto do duszy, wyrażając uczucia, które często trudno wyrazić. Dla Vince'a muzyka była potężnym narzędziem radzenia sobie z problemami, pozwalając mu przekształcić własny ból serca, problemy rodzinne i osobiste straty w piosenki, które przynoszą ukojenie nie tylko jemu, ale i niezliczonym innym osobom. To właśnie jest transformująca moc muzyki. Pomaga nam stawiać czoła życiowym wyzwaniom, odnajdywać ukojenie i czuć się mniej samotnym. Na poziomie osobistym życie Vince'a Gilla było podróżą pełną zarówno triumfów, jak i przeciwności. Pokonywał złożoność relacji osobistych, w tym małżeństwo z koleżanką muzyczką Janice Oliver, które zakończyło się rozwodem w 1997 roku z powodu presji sławy i napiętych harmonogramów. Pomimo tych wyzwań, Vince nadal przelewa swoje doświadczenia na język muzyki, tworząc dorobek, który pozostaje jednocześnie intymny i powszechnie zrozumiały. Życie osobiste Vince'a Gilla to podróż naznaczona zarówno triumfami, jak i udrękami. Po rozpadzie pierwszego małżeństwa zmagał się ze złożonością współrodzicielstwa i konfrontował się z własnymi słabościami. Ten okres transformacji znajduje odzwierciedlenie w jego muzyce, w której zgłębiał tematy bólu serca, żalu i odkrywania samego siebie. Jego szczere i pełne emocji teksty znalazły oddźwięk wśród fanów, niosąc pocieszenie tym, którzy zmagają się z podobnymi problemami. Jednak historia Vince'a nabiera pozytywnego obrotu wraz z jego ślubem z legendą muzyki chrześcijańskiej Amy Grant w 2000 roku. Małżeństwo otworzyło nowy, szczęśliwy rozdział w jego życiu. Amy Grant jest znaną piosenkarką i autorką tekstów, zwłaszcza w świecie muzyki chrześcijańskiej. Zdobyła sławę w latach 80. Dzięki takim hitom jak Baby Baby i El Shaddai. Jej muzyka poruszyła miliony, łącząc pop z motywami chrześcijańskimi. Wiara i zaangażowanie Amy w muzykę zawsze były priorytetem w jej karierze. Jej związek z Vincem połączył dwa potężne głosy w muzyce, każdy z własną, wierną rzeszą fanów. A ta dwójka szybko stała się uwielbianą parą w świecie rozrywki.
Ich małżeństwo było nie tylko osobistym kamieniem milowym, ale także symbolem miłości i uzdrowienia. Zarówno Vince, jak i Amy przeszli przez wiele osobistych zmagań i strat, zanim się poznali. Amy była żoną piosenkarza Gary'ego Chapmana przed Vincem, a oboje łączyła silna więź oparta na wzajemnym szacunku i zrozumieniu. Razem połączyli swoje rodziny i odnaleźli siłę w swoim związku. Oboje otwarcie mówiąc o swoich wyzwaniach i wierze, w wywiadach często mówili o tym, jak ich wspólna miłość do muzyki i silna więź oparta na wierze pomogły im się jeszcze bardziej zbliżyć. Zarówno jako parze, jak i we współpracy. Ich partnerstwo zainspirowało wielu fanów i nadal stanowi dowód na to, że warto dawać sobie drugą szansę i odnajdywać miłość po trudnych chwilach. Ich związek zapoczątkował nowy rozdział stabilizacji, szczęścia i twórczej współpracy. Vince przyznaje, że Amy była jego nieustającym wsparciem, pomagającym mu pokonywać trudności życiowe. Razem połączyli swoje rodziny, tworząc kochający dom, który stał się źródłem inspiracji dla muzyki Vince'a, nasycając ją motywami uzdrawiania, radości i wdzięczności. Ich muzyczne kolaboracje, takie jak przebojowy duet House of Love, ukazują ich niezaprzeczalną chemię i artystyczną synergię. Problemy zdrowotne. Życie Vince'a Gilla ukształtowały różne wyzwania, w tym problemy zdrowotne, które czasami zmuszały go do wycofania się z życia publicznego. Szczególnie trudny okres miał miejsce w 2018 roku, kiedy Vince zmagał się z kamieniami nerkowymi, co doprowadziło do poważnej infekcji nerek, potwornego bólu i hospitalizacji. W rezultacie odwołano kilka występów, w tym długo oczekiwany występ na gali CMA Awards. Oprócz silnego bólu, którego Vince doświadczył podczas epizodu z kamieniem nerkowym w 2018 roku. Problemy zdrowotne doprowadziły do nieoczekiwanych powikłań. Zakażenie nerek wymagało operacji, a rekonwalescencja była długa i trudna. Vince musiał odwołać kilka koncertów, co było trudną decyzją, ponieważ głęboko cenił sobie więź z fanami i pasję do występów. W tym czasie wycofał się również z życia publicznego, aby skupić się na swoim zdrowiu, co dało mu czas na odpoczynek i rekonwalescencję. Zespół medyczny zapewnił mu stałą opiekę, a Vince dopilnował ścisłego reżimu leczenia, aby kontrolować jego stan. Chociaż kamienie nerkowe nie są rzadkością, infekcja okazała się znacznie poważniejsza, niż początkowo przewidywał. Oprócz własnych problemów zdrowotnych, żona Vince'a, legendarna piosenkarka chrześcijańska Amy Grant, również zmagała się z poważnymi problemami zdrowotnymi. W 2022 roku miała poważny wypadek rowerowy, w wyniku którego straciła przytomność na około 10 minut i doznała wstrząsu mózgu.
Trauma po wypadku nie tylko spowodowała obrażenia fizyczne, ale także torbiel w gardle, którą trzeba było usunąć chirurgicznie. Ta seria zdarzeń zmusiła ją do wzięcia urlopu na rekonwalescencję, co przełożyło się na jej jesienną trasę koncertową. Dla Vince'a wspieranie Amy w tym trudnym czasie stanowiło dodatkowy ciężar emocjonalny, ale także wzmocniło więź i odporność pary w obliczu kryzysów zdrowotnych. W 2020 roku u Vince'a zdiagnozowano wrodzoną wadę serca, która utrudnia przepływ krwi z płuc do serca. Diagnoza ta stanowiła poważny problem zdrowotny zarówno dla Vince'a, jak i jego fanów, zmuszając go do stawienia czoła wyzwaniu z niezwykłą odwagą i wytrwałością. W odpowiedzi na tę sytuację wprowadził niezbędne zmiany w stylu życia i zwrócił się o pomoc do specjalisty, podkreślając wagę dbania o siebie i słuchania swojego ciała. W obliczu tych osobistych i rodzinnych wyzwań zdrowotnych Vince i Amy wykazali się niezwykłą siłą, czerpiąc od siebie wzajemne wsparcie w trakcie wspólnej drogi ku zdrowiu. Historia życia Vince'a Gilla i jego trwały wpływ na gatunek muzyki country są naprawdę niezwykłe. Jego wkład wciąż inspiruje zarówno fanów, jak i innych muzyków. Dziękuję za oglądanie.